<clears throat> Siema, tutaj Tu Lego Fan. Dziś mam dla Was recenzję y, książeczki y, Lego Batman, y, <clears throat> y, która nazywa się Nocny Patrol. Y, są tutaj zadania, komiksy, minifigurka. Y, minifigurką ten jest y, Robin. Będzie to mój pierwszy Robin. Y, dobra, i już przechodzimy od razu do książeczki. Na początku książki mamy tutaj, jak złożyć naszego Robina. Tutaj mamy tekst, który mówi Batman, tam w tle mamy Gotham i jest tutaj znak Batmana. Dalej mamy tutaj różne zadanka, jakieś kolorowanki. Też mamy, no, tutaj dużo zadań. Nawet jakieś różnice też są. Następne kolorowanki. Tutaj nawet jakiś obrazek. Różne rzeczy. No i właśnie najwięcej jest zadań, bo w sumie o to w tej książeczce chodzi. Zaraz sobie przejdziemy do minifigurki, ale najpierw skończymy książkę. No tutaj mamy komiks, z, gdzie w sumie z, złoczyńcą, który tutaj jest, jest właśnie mister Freeze. Robin z Batmanem jadą na takim połączonym motorze. Tutaj mamy też taką kolorowankę. Znowu zadania. Jakieś dopasowanki. Tutaj też są jakieś takie króciutkie komiksy. No i w sumie książeczki już jest. Z książki to tyle. Tutaj mamy wszystkie rozwiązania. Z tyłu książki mamy pokazane, jakie są jeszcze magazyny. Ja mam ten magazyn. Niestety z Supermanem nie mam. No i tych naklejek też nie mam. Tutaj wydawnictwo Emit, Amet. No, tutaj, że D C i Warner Bros. No i tutaj są właśnie jakiś tekst. Dobra, no i teraz polecimy sobie do minifigurki. Dobra, i minifigurka jest w takim klasycznym opakowaniu. Tutaj mamy żółtą pelerynkę, takie fajne, kolczaste włoski, główkę Robina, naprawdę bardzo fajna zielona maska. Tutaj mamy jego tors i takie króciutkie nóżki. Tutaj mamy też srebrną katanę, brązowy kijek. No i dobra, teraz już sobie otworzymy.
Legendarny moment. O, <laughs> trochę się wysypało. Zawsze mi się myli, którą, trzeba, którą stroną trzeba otworzyć. Dobra. Zaraz to zbuduję i pokażę wam, jak minifigurka prezentuje się już po zbudowaniu. No i właśnie tak prezentuje się nasza minifigurka po zbudowaniu. Naprawdę super wygląda. Na przodzie oczywiście ma tutaj um, napis, y, tutaj ma tą takie swoje logo Robin, jakiś pas, y, pas z akcesoriami, zapinkę, jakieś różne mm, te, nie, mm, zaraz sobie przypomnę, ale dobra, teraz lecimy. Tutaj ma zielone rękawice, no zielone rączki, ale możemy w sumie się spodziewać, że to są po prostu rękawice. Czarne te rączki, ramiona, krótkie czarne nóżki, żółta peleryna. Z tyłu tutaj jest kontynuacja pasa i jakieś mm, takie znaczki. No nie znaczki, ale takie linie. Nie wiem, jak to się nazywa. <laughs> Zapomniałem. No i cały ten tors jest czerwony. Znaczy w sumie ta część tego torsu jest czerwona. No i tutaj mamy właśnie katanę. No jest ona bardzo pospolita. No i kijaszek też jest pospolity. No ale te włoski naprawdę są bardzo fajne, te kolczaste. Ma on dwie minki, ma, posiada taką minkę, taką wnerwioną, no i taką uśmiechniętą. Dobra, no to to już by było na tyle w dzisiejszej recenzji. No, możecie zostawić subskrypcję, łapeczkę w górę, no i to już tyle. Siemano!